Duży stół przykryty obrusem holenderskim z wytkanym na środku herbem Michorowskich zastawiony był do kolacji. Po brzegach stały talerze z pysznej porcelany, malowanej w nikłe wzory, jak żołnierze w galowych mundurach. Obok na podstawkach spoczywały z godnością srebrne noże, widelce i wydatne kształty łyżek deserowych. Po drugiej stronie sterczały sztywne serwety, niby budki szyldwachów z ciemniejszymi plasterkami chleba wewnątrz. Kryształowe kosze z owocami, szklanki, kieliszki, parę wspaniałych bukietów uzupełniało zastawę. Przy każdym nakryciu leżały wiązanki kwiatów. Kwiaty rozrzucone po stole nadawały mu wygląd majowy. Stefcia spojrzała na wiązankę kwiatów leżącą przed jej talerzem. Dziwnym trafem były to kwiaty polne. Pierzasta brązowa trawka i białe margerytki z żółtymi środkami. Wzięła bukiecik do ręki, myśląc, że to jest symbol. Polne, wątle roślinki, rzucone między srebra i kryształy. Choć je olśnił blask i przepych, zwiędną i świat zginie dla nich. Podniosła głowę i nagle drgnęła. Patrzało na nią kilka par martwych oczu z rzeźbionych ram portretów zdobiących salę. Oczy przodków Michorowskich, szare jak u Waldemara, przenikliwe, groźne, zdawały się wpijać w jej twarz, pytając, skąd się tu wzięłaś, plebejuszko, w tym gnieździe senatorów? Czego tu chcesz? Stefcię przejmował dreszcz. Surowe spojrzenia spoczywające na niej ze wszystkich stron męczyły ją. Spojrzenia nieprzyjazne, odpychające. Co mnie od nich dzieli tak potężnie? Owi sławni rycerze przodkowie, myślała. Odgradzają mnie od nich korony dziewięciopalkowe, mitry książęce i nazwa arystokracji, uświęcona przez tradycję, rozpościerająca się zawsze na szczycie gmachu społeczeństwa. Jednak w tej uprzywilejowanej rasie jest jakiś urok nieuchwytny, działający na wytworne natury. Stefcia pomyślała, że powodem tego może być majestat ich wiekowego możnowladztwa. Choć nie widać na nich znaków podnioślejszych ani bujnych polotów, jednak otacza ich jakiś urok piękna zewnętrznego. Są oni w społeczeństwie jakby dekoracją. Niektórzy z nich, jak staruszka księżna, pociągają ku sobie siłą nieprzepartą. W księżnej przebija wyższość rasy. Widać, że to magnatka w każdej kropli krwi, prawnuczka karmazynów. Jest w całej pełni wielką panią rozumiejącą swe zadanie. Stefcia spojrzała na Waldemara. A ten?
Jest wielkim panem, rodowym karmazynem. Nie robi ujmy swym przodkom. Przeciwnie, mogą się nim szczycić. Czynny, energiczny, prawdziwy pan, magnat i milioner. Pojmował poważnie swe zadanie w społeczeństwie. Pan Maciej, wielki gaduła, opowiadał Stefci, że nie sądził nigdy, aby Waldemar potrafił tak się zmienić. Dawniej żył inaczej. Po skończeniu uniwersytetu w Bonn i szkoły rolniczej wpadł w wir życia, szalał. Przesiadywał za granicą, podróżował, znał całą Europę. Zwiedził Algier i Egipt, polował w Indiach i w stepach amerykańskich. Wdrapywał się na szczyt gór, marzył na fiordach norweskich. Na Wezuwiuszu zapalał cygaro. Zwiedzał dom Napoleona Pierwszego na wyspie Świętej Heleny. W galeriach Luwru i w drezdeńskich przesiadywał godzinami, wpatrzony w dzieła sztuki. Rozrzucał pieniądze, miewał awantury i skandaliki, przeważnie na tle erotycznym. Był ulubieńcem najwykwintniejszych kół towarzyskich. Obracał się w sferach dworskich w Wiedniu, gdzie wśród magnaterii węgierskiej zyskał wielką popularność, będąc spokrewniony z kilkoma najpotężniejszymi domami przez swą prababkę. Tracił na kobiety, nawet trochę grał w karty, lecz to nie wchodziło w zakres jego namiętności. Odbył kilka pojedynków zakończonych zwycięstwem, zawdzięczając swej odwadze i ćwiczeniom w fechtunku i strzelaniu. W dżokej klubie wiedeńskim zrobił raz awanturę jednemu z arcyksiążąt za to, że ten nazwał Polskę krajem podgolonych łbów i grzmiących języków. Sprawa oparła się o dwór i arcyksiążę, jak niepyszny, musiał przeprosić polskiego magnata. Znano go z awanturniczej i łatwo zapalnej natury. Kobiety szalały za nim. Jedne olśniewał blask milionów i świetna partia, inne kochały go prawdziwie. Lecz on, choć wiedział, że jest wszędzie pożądany, jednak nie znalazł sobie żony. Po pięciu latach hulanki nastąpił przesyt, znudziły go triumfy, miłostki, nawet podróże. Powrócił na stale do kraju. Stefcia spojrzała na niego po raz drugi. Rozmawiał z paniami ze zwykłą swobodą i pewnym zaniedbaniem, czasem kpiąco. Ruchy miał cokolwiek rozrzucone, lecz to nadawało właściwy jemu wdzięk. W zaniedbaniu jego przebijał szyk i dystynkcja zupełnie odrębna, jego własna. Waldemar, rozlewając wino, podszedł do niej. Podniosła na niego oczy i odsunęła kieliszek. We wzroku Waldemara dostrzegła wyraźny błysk życzliwości. Do uszu jej doleciał leciuchny szept. Biedne dziecko. Stefcia zdumiała się. Jak to? On jej nie wyśmiewa, ani nie krytykuje? Widocznie bardzo biednie wyglądam, skoro wzbudziłam jego litość, pomyślała z żalem.
Po lodach pani Elzonowska powstała. Zrobił się ruch ogólny. Pannie Rycie towarzyszył Treska, co ją widocznie drażniło. Waldemar natomiast w niesłychanym humorze bawił Stefcię, prawiąc jej grzeczne słówka, po czym zaczęli się po swojemu kłócić. Gdy jednak ktoś inny podszedł do nich, Waldemar zmieniał przedmiot rozmowy tak zręcznie, że Stefcia nie mogła powstrzymać uśmiechu, ubawiona, ale i wdzięczna za jego krytykę. Po raz drugi prosił ją o muzykę. Proszę, niech mnie pan uwolni od tego, szepnęła. Jak pani każe, odrzekł, skłaniając głowę. Ale w zamian proszę, aby pani zagrała kiedy wyłącznie dla mnie. Czy dobrze? Owszem, odparła, ujęta jego ustępstwem. Przepadam za Beethovenem, a pani podobno wykonywa go po mistrzowsku. Mówił mi o tym dziadek. Jednak pańskiemu dziadkowi grywam najczęściej Chopina. Najlepiej lubi jego nokturny. Bo dziadek mój jest marzycielem, a ja przeciwnie, odrzekł Waldemar. Dochodziła druga po północy, jak goście się zaczęli rozjeżdżać. Noc była jasna, ciepła, pełna woni. Panowała cisza głęboka, upajająca i czarowna w swych matowych blaskach, jakimi obsypywała świat, spowijając go w srebrzystą tkaninę usianą diamentami. Po gwarnych pożegnaniach wolanty i powozy ruszyły, za nimi posunął brek. Po chwili ciemne sylwetki koni i zaprzęgów znikły w przeczystej, jasnej topieli zalewającej pola i oparami otulone łąki. Stefcia na ganku oddawała dobranoc pani Idalii i Waldemarowi. On mocno ścisnął jej rękę i przytrzymał w swej gorącej dłoni. Zauważył, że przy bladym świetle księżyca jest ładniejszą niż zwykle i bardzo ponętną. Zagrała w nim krew. Odchodząc do swych pokoi, zaciskał zęby z wściekłością i mruczał do siebie. Muszę ją mieć. Muszę. Drażni mnie. Działa jak haszysz. Chcę się nią upić. Stefcia wstała z bólem głowy i dziwnie przykrym uczuciem. Było jej smutno. Ciężar niezmierny przygniatał ją, odbierając swobodę myśli. Lucia mówiła, że posłano już na kolej po praktykanta, że jest bardzo ciekawa, czy ładny i czy dobrze urodzony. W Slodkowicach jadano obiad o drugiej. Zaraz po skończonej lekcji wszedł do klasy lokaj, prosząc do stołu.
Czy pan ordynat powrócił? Spytała go Lucia. Tak jest. Przyjechał jaśnie pan z drugim panem z kolei, co już tu ma być na stałe. Praktykant! Zawołała Lucia i po odejściu lokaja stanęła przed lustrem, poprawiając bluzkę i włosy. Jak to dobrze, że już przyjechał. Ciekawam, gdzie go mama posadzi przy stole. Och, będzie teraz weselej w Slodkowicach. A tak tylko wtedy wesoło, jak przyjeżdża Waldi. Chodźmy już. Przed drzwiami jadalnej sali Stefcia doznała wrażenia lęku. Weszła szybko i zbliżyła się do stołu. Wtem spojrzała na Waldemara, podchodzącego do niej z powitaniem, i dusza zdrętwiała w niej z przerażenia. Obok Waldemara stał Edmund Prątnicki. Stefci zaszumiało w głowie. Cienie zaczęły jej skakać przed oczyma, jakby padał czarny śnieg. Doznała wrażenia, że ktoś cisnął na nią ciężki, rozpalony przedmiot. Jej twarz w jednej chwili zbielała. Stefcia instynktownie cofnęła się, jak na widok szerszenia, który uciął ją raz aż do krwi. Nieprzytomnie podała rękę Waldemarowi, spostrzegła jego oczy, szeroko otwarte ze zdziwienia, i usłyszała jego słowa. Pozwoli pani przedstawić sobie pana Edmunda Prątnickiego. Panna Stefania Rudecka, dokończył. Witam panią, zawołał Prątnicki z zupełną swobodą, podając jej rękę zamaszyście. Nadzwyczajne spotkanie, dodał wesoło. Państwo się znają? Spytała pani Dalia. Doskonale, sąsiadujemy z sobą, prawda, panno Stefanio? Tak, odparła zapytana i usiadła cicho na krześle. Było jednak w niej coś takiego, że pani Idalia nie pytała więcej, natomiast odgadła, że między Stefcią a młodym praktykantem coś kiedyś musiało zajść. Zaczęła ich nieznacznie badać. Pan Maciej, zdziwiony zachowaniem się nauczycielki, milczał. Lucia nie mogła usiedzieć z ciekawości. Tylko Waldemar zrozumiał wszystko. Zmieniona twarz Stefci, siła wrażenia, jakiej uległa, wreszcie jej milczenie, utwierdziło go w przekonaniu, że młody praktykant jest niedoszłym jej narzeczonym. Waldemara drażniła jego swoboda. Prątnicki sam jeden mówił dużo i wesoło, zerkał na Stefcię z uśmieszkiem niesmacznym, w ogóle zachowywał się hałaśliwie. Zdawał się nie rozumieć, że prosta delikatność nie pozwalała być swobodnym wobec takiego spotkania.
Młody Michorowski od razu powziął niekorzystne wyobrażenia o wychowaniu, nawet o charakterze swego praktykanta. Polecał go wpływowy obywatel. Waldemar znał Prątnickiego jedynie z listów, w których przedstawiał się zupełnie inaczej. Ordynata gniewało niespodziewane spotkanie Stefci z Prątnickim, jego rubaszność i odcień lekceważenia oraz drwiące uśmieszki, jakim ją obrzucał. Jak on śmie? Myślał z oburzeniem i siedział zły, nie chcąc podtrzymywać rozmowy. Drażniła go pani Idalia, badająca Stefcie. Nawet gniewała go Lucia, wpatrzona z zachwytem w ładną twarz przybyłego.